Słuchaj, mam dla ciebie dzisiaj zagadkę.
Gdzie masz szansę spotkać Pana Boga? Ale uwaga, to muszą być twoje odpowiedzi. Masz trzy propozycje. Uwaga, w najbliższej Żabce, w kościele podczas mszy, czy na spacerze w parku. Dawaj, masz pięć sekund.
I co, masz swoich faworytów? Którą odpowiedź byś wybrał? Bo no, chyba na większość osób na tak zadane pytanie no może wybrać tylko jedną odpowiedź, nie? A prawidłową odpowiedzią w tym przypadku jest oczywiście...
Czy masz wrażenie, że Pan Bóg do ciebie nie przemawia? Że w rzeczywistości nie masz z Nim kontaktu? To może być naturalne uczucie, z którym mierzy się wiele wierzących osób, ale nie martw się. Może to się wiązać z jedną z klasycznych dolegliwości.
Znowu te reklamy, jakby niczego normalnego w tej telewizji nie było. Może nie wiem, na czym coś będzie. Może tu jakiś, jakiś dokument jest.
Wiesz co, miałem kiedyś dziewczynę, tylko ona nie potrafiła zrozumieć tej jednej rzeczy, że no możemy spotykać się tylko w tej knajpie, gdzie jest to najlepsze sushi. No jak można byłoby wybrać inne miejsce?
Słuchaj, a może ona chciała się po prostu z tobą spotkać gdzieś indziej?
Nie no słuchaj, u nas nie ma naprawdę lepszej knajpy, no to byłoby bez sensu zabierać ją na, na randkę w jakieś no inne miejsce, no jak?
No dobra, a powiedz mi w takim razie, o czym wy tak naprawdę gadaliście ze sobą?
Wiesz co, nieraz rozmawialiśmy, o czym my rozmawialiśmy? Czasem opowiadała jakieś rzeczy, że pogoda jest piękna, kwiaty pięknie kwitną w tym parku blisko, jakieś róże czy coś tam.
Jak tak ciebie słucham, to serio nie myślałeś, żeby ją tam zabrać?
Ja, wiesz.
Dobra, wystarczy tej telewizji, bo po prostu to jest jakaś porażka. Zresztą nie ma szans, żeby w czymś takim Pana Boga jeszcze spotkać, no. No jak ci powiem, że jest taka szansa, żeby Pana Boga spotkać nawet w tej telewizji. I to nawet jest większa niż może się pierwotnie wydawać gdzieś. Naprawdę. Bo Pan Bóg nawet przez to może do mnie przemówić. Miałem kiedyś takie doświadczenie, takiego dotknięcia naprawdę do głębi, ale to, to było coś takiego, co dotykało, przemieniając życie, jakby ten kierunek, nie? I muszę się wam przyznać, że to nie było na modlitwie, to doświadczenie, tylko ono się wydarzyło podczas oglądania filmiku na YouTubie, jakiegoś youtubera podróżnika. I to nawet nie było właśnie nic takiego, nie wiem, co by nas mogło do tych duchowych znamion czegokolwiek wpędzać, tylko taki materiał podróżniczy, jak wszystkie, o, pokazujący pociąg, kawałek chodnika, co zjadłem na obiad. Tam naprawdę nie było nic szczególnego. A jednak w tym wszystkim gdzieś coś takiego padło, co poruszyło moje serce i zatrzymało mnie. To jest chyba najistotniejsze czasem, żeby zatrzymać się przy jakiejś treści, która gdzieś mnie uderzyła. W tym momencie naprawdę to była rzecz, która Dotknęła mnie i duchowo, mentalnie i prowadziła do przemiany życia. Ja do dzisiaj to wspominam, mimo że to było lata temu. I to były naprawdę takie kwestie o to, jaka jest moja relacja z Panem Bogiem, jak ja w ogóle na siebie patrzę, kim ja rzeczywiście jestem, bez zakładania masek, a może kiedy ja te maski zakładam. Wiecie co? Podobnych doświadczeń w życiu miałem kilka. Może nie wiem. Na palcach mógłbym policzyć. Przyznaję, że połowa z nich była gdzieś na modlitwie, na rekolekcjach ignacjańskich, w trakcie medytacji ignacjańskiej, w kościele, podczas mszy świętej. Tak, to się wydarzało, ale to była połowa. A druga połowa była w jakichś po prostu randomowych, zwyczajnych momentach życia, takich o, typu właśnie oglądanie sobie filmiku na YouTubie wieczorkiem, po całym dniu roboty. Zastanów się, czy czasem nie odrzucasz takiej szansy spotkania Pana Boga poza murami Kościoła albo poza tym czasem wyraźnym przeznaczonym na modlitwę. Bo bardzo często w nas jest taka tendencja, żeby wydzielać sobie ten czas, który jest stricte tylko dla sakrum i separować go ścianą od tego czasu, który jest tak zwanym profanum. Tylko że to jest myślenie starotestamentalne. A zobaczcie, że Jezus Chrystus krzyżem, ofiarą na krzyżu, tak naprawdę ten podział przełamał. Od tego momentu Bóg szczególnie pokazuje, że On nie chce być zamknięty tylko w sakrum, ale że chce przenikać też to, co byśmy nazywali profanum, że On chce ten cały czas, żeby był wypełniony Nim, żeby Jego łaska rozlewała się na wszystko, co się dzieje w naszej codzienności. A może samemu Panu Bogu narzucasz to, w jaki sposób On ma prawo się z tobą spotykać, w jaki sposób On ma działać w twoim życiu, wyznaczając Mu takie konkretne ramy. I może być tak, że deklaratywnie, zewnętrznie przecież mówisz, że no, Pan Bóg jest Bogiem, no to może działać jak chce, ale twoja codzienność tego nie potwierdza. To znaczy, że masz pewne przedzałożenia albo nastawienia i nie dostrzegasz Pana Boga tam, gdzie On naprawdę chce się pojawić. Nieraz przy okazji różnych rozmów duchowych, tak jak sobie teraz to wizualizujemy, yy, pada takie stwierdzenie, pytanie, kwestia, że teraz to już tak Pana Boga nie, nie czuję. Może kiedyś jakoś to było mocniejsze, ale obecnie I wiecie co? Często rodzi się we mnie takie pytanie, które lubię nieraz zadać, to jest to, w jaki sposób Pan Bóg ma ci się objawić. To znaczy, co ma się takiego wydarzyć, żebyś mógł powiedzieć tak, teraz to, to poczułem Pana Boga, że On jest przy mnie. I to jest konkretne pytanie, bo ono tak naprawdę nas stawia trochę przed takim spojrzeniem na to, a jak ja sobie wyobrażam to, że Pan Bóg ma działać w moim życiu, że On ma być obecny w tej mojej codzienności. Bo wiecie, może jest tak, że ja mam jakieś wyobrażenie tego, jak Pan Bóg może się ze mną spotykać, tylko że Pan Bóg ma inny plan na to. Więc żeby to odkrywać, staraj się być wrażliwym na te duchowe poruszenia, które zdarzają się po prostu w ciągu dnia. W jaki sposób można na przykład to badać, patrzeć na te poruszenia? Jednym z takich narzędzi jest Ignacjański Rachunek Sumienia. Ja wiem, rachunek sumienia może się kojarzy jakoś z wyliczaniem sobie, rachowaniem tych grzechów, jak się przygotowuje do spowiedzi. Ignacjański Rachunek Sumienia to jest spojrzenie na ten mój dzień Bożymi oczami. O tym, jak się modlić takim rachunkiem sumienia, nagrywałem już na tym kanale taki filmik parę lat temu ładnych. Może trzeba byłoby jakąś małą aktualizację tego zrobić. Ale on jest, więc jeżeli chcecie, to możecie się do niego cofnąć. Wrzucę link w opisie yy, i zobaczyć, jak takim rachunkiem faktycznie można się modlić. Bo to nie jest po prostu właśnie takie wyliczanie. To jest modlitwa. Modlitwa, która ma pomóc ci zobaczyć, gdzie rzeczywiście jestem. Powiem wam, że trochę się boję, że wyjdziecie po tym filmie z takim przekonaniem, że w takim razie to chyba miejsce nie ma żadnego znaczenia. Czy, nie wiem, to będzie kościół, czy to będzie park, czy własna sypialnia, czy supermarket. Czasami internet nas zachęca do takich maksymalistycznych wniosków, ale słuchajcie, to jest błąd logiczny. I już wam pokazuję dlaczego. Miejsce ma znaczenie, bo ono może naprawdę nam pomóc, ale może nam też przeszkadzać. I te miejsca będą różne. Ja w mojej historii życia nieraz miałem takie miejsca konkretnie, gdzie mogłem pójść i jakby zatrzymać się z tego całego pędu codzienności, że to była taka wyjątkowa dla mnie przestrzeń, która mi na to po prostu pozwalała, czy raczej ułatwiała, żeby się spotkać z sobą, żeby się spotkać z Panem Bogiem, żeby oderwać się od tego wszystkiego wkoło, co jest, co po prostu przytłacza, no i utrudnia. Miejsce jest po to, żeby nam pomóc. Nawet tak prosta sprawa jak odpalenie świecy na początku modlitwy może być takim gestem, który y, osadzi nas tu i teraz, że nie będziemy biegać myślami nie wiadomo gdzie, ale po prostu pomoże nam jako takie przygotowanie do modlitwy. Jak ktoś ma dużo rozproszeń na modlitwie, mówi, że nie może się skupić, to ja wstępnie bardzo często pytam właśnie o to, Czy przygotowujesz się do tej modlitwy? Na przykład mając taki gest jak, nie wiem, odpalenie tej świecy. Czy po prostu jest to gwałtowne działanie? Rzucam gary, które właśnie myję, chwytam za różaniec i pędzę od razu, żeby zacząć yy, modlitwę, no bo już czas mnie goni, żeby się wyrobić. Jeżeli tak robisz, to nie ma wielkich zaskoczeń, że masz rozproszenie na modlitwie. Tak po prostu działa nasz mózg, no bo jeszcze jesteś w tej poprzedniej czynności. Więc miejsce naprawdę ma znaczenie, ale nie ograniczaj Pana Boga tylko i wyłącznie do tego miejsca, bo On może wybrać sobie dowolne miejsce, żeby cię spotkać. On może ci coś pokazać w każdym miejscu, bo Bóg nieraz potrafi zaskakiwać. No i On może zrobić co chce w dowolnym momencie, bo jest wolny. Nie tylko, że jest Bogiem, jest po prostu wolny. Pytanie jest, czy ja jestem gotowy wtedy go przyjąć.